Nie po raz pierwszy Unia Europejska pokazuje, że traktuje nas jak podbitą kolonię, w której ludność nie ma nic do powiedzenia na temat tego, kogo chce u siebie gościć. Unia Europejska zawsze ma pełną gębę frazesów o demokracji, a nie potrafi nawet poprawnie przegłosować niczego w Parlamencie Europejskim, co pokazywałem wielokrotnie wyborcom w Polsce za mojego pobytu tam. Unia Europejska poucza cały świat na temat praworządności, a własne traktaty nie po raz pierwszy traktuje, jakby były z gumy. Relokacja nielegalnych migrantów to jest jak obrót kradzionym towarem. Nie można legalizować nielegalnej imigracji w ten sposób, bo to ośmiesza Unię Europejską i kraje członkowskie. Koszty tej nielegalnej imigracji powinny ponosić kraje, które dopuściły do tej nielegalnej imigracji, które nie upilnowały swoich granic i wpuściły tych migrantów na teren Unii Europejskiej. To one powinny ponosić w całości koszty tego, co się dzieje. A demokracja polega na tym, że ludzie zamieszkujący jakiś kraj sami decydują, co się w tym kraju może dziać, kogo do tego kraju zapraszają. Poprzez to, że wybierają swoich przedstawicieli i ci przedstawiciele podejmują jakieś tam decyzje. Próba narzucenia danemu krajowi jakichś decyzji, z którymi prawie w całości to społeczeństwo się nie zgadza, jest oczywistym złamaniem zasad demokracji. A demokracja polega na tym, że to dzieje się mniej więcej to, co ludzie tego kraju chcą, żeby się działo z tym krajem. Narzucanie rzeczy sprzecznych z wolą ludności jest oczywistym złamaniem zasad demokracji, które podobno leżą u podstaw Unii Europejskiej. Tymczasem Unia Europejska traktuje ludzi jak pionki na mapie. No to zarówno gospodarzy, z których zdaniem się nie liczy, jak i samych tych migrantów, którzy wcale tutaj przyjeżdżać nie chcą. Oni ich przesuwają po prostu jak worek kartofli w miejsce, które sobie upatrzyli, nie pytając ich nawet o zdanie i każą nam ich tu przymusem trzymać, prawda, żeby oni z tego nie uciekli jak w więzieniu. W związku z tym wolnościowcy składają dwie poprawki. Chcielibyśmy dodać akapit, który po akapicie trzecim, który będzie brzmiał: wzywamy do poszanowania suwerenności i podmiotowości zarówno gospodarzy, a więc społeczeństw przyjmujących migrantów, jak i gości, a więc samych uchodźców. Przymusowa relokacja grup ludzi jest praktyką totalitarną i redukującą do roli przedmiotów, a nie podmiotów, zarówno tych, których obejmuje się programem przymusowego przesiedlenia, jak i gospodarzy tego miejsca i rodzi skojarzenia z ponurymi rozdziałami w historii naszego kontynentu. Idea demokracji zasadza się na przekonaniu o suwerenności mieszkańców danego terytorium, którzy wyrażają swoją wolę poprzez wyłonioną w drodze wyborów reprezentację. Narzucanie mieszkańcom danego kraju woli innych społeczeństw oznacza zredukowanie tego kraju do roli niesuwerennej kolonii i złamanie zasad demokracji, na których zbudowana jest Unia Europejska. Wolnościowcy poprą projekt uchwały.